Witam dzisiaj jeszcze raz. Robię tutaj usługę, talerzowanie po siebie. Siew oczywiście rozsiewaczem do nawozu. To jest u tego mojego sąsiada, co wcześniej tutaj talerzowałem. Dzisiaj to posiał, deszcz popadał, wygonił mnie z pryskania. Więc teraz tutaj jemu to talerzuję. Posiał rozsiewaczem, gdzieś do południa się męczył. I teraz ja tutaj to zasuwam. Robota ładnie idzie. Jeżdżę dosyć szybko. 13 na godzinę. Mam z hektara, nie z godziny, więc trzeba szybko to zrobić. I to jest ten kawałek, co tutaj wcześniej go orałem. To tutaj jest taka ciężka ziemia, glina. A tutaj w tym miejscu jest piasek. To akurat to mu zrobię. I dzisiaj impreza wieczorem. Słońce świeci, fajnie. No i jedziemy dalej. Źle mi nagrywać z tyłu, bo tylko się odwrócę, to zaraz przód mi ucieka. Żeby mijaków nie narobić, to z przodu nagram. Tutaj troszkę pod górę jest. O, telefon trzymam w poziomie, to widać teraz. Zobaczymy, co tu z tyłu. Luksus. Także jedziemy ostro. Jeszcze tutaj jest z boku. Dzisiaj padało, spadło 3 litry. Akurat na zasiewy bardzo dobre. To tyle na razie.